Od 1 marca do 26 marca na terenie naszego powiatu doszło do dwóch wypadków drogowych, w którym ranne zostały trzy osoby. Policjanci pracowali na miejscu 21 kolizji drogowych. Policjanci podczas codziennych służb zdecydowanie reagują na wszelkie naruszenia przepisów ruchu drogowego. Szczególną uwagę zwracają na kierowców, którzy wsiadają za kierownicę swoich pojazdów, pomimo tego, że wcześniej spożywali alkohol. W ubiegłym miesiącu funkcjonariusze udaremnili dalszą jazdę dziewięciu takim kierowcom. Pięciu z nich będzie odpowiadało przed sądem za przestępstwo jazdy w stanie nietrzeźwości. Policjanci reagują również na nietrzeźwych rowerzystów, którzy stwarzają realne zagrożenie nie tylko dla siebie, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego. W ubiegłym miesiącu policjanci udaremnili dalszą jazdę 21 nietrzeźwym rowerzystom.